Witam wszystkich na kanale MathFaza. Dzisiaj zajmiemy się dowodem algebraicznym. Mamy udowodnić, że dla każdej liczby naturalnej n liczba 20n kwadrat dodać 30n dodać 7 przy dzieleniu przez 5 daje resztę 2. Najpierw powiedzmy sobie, o co chodzi z tym dzieleniem przez 5 i z resztą. Weźmy sobie przykład. 25 podzielić na 5, no to jest 5, żadna reszta nam nie zostaje. 26 podzielić na 5, no to piątka się mieści 5 razy, no i zostaje nam reszta 1. 27 podzielić na 5, no to piątka mieści się 5 razy, resztę mamy 2. 28 podzielić na 5, no to piątka mieści się 5 razy, resztę mamy 3. 29 podzielić na 5, no to mamy 5 i resztę 4. 30 podzielić na 5 to już jest 6 i resztę 0. Zatem reszty z dzielenia przez 5 to są 1, 2, 3 i 4. My chcemy pokazać, że nasza liczba przy dzieleniu przez 5 daje nam resztę 2. Więc chcemy zapisać tą liczbę jako 5 razy jakieś wyrażenie plus 2. Wiemy z treści zadania, że n jest liczbą naturalną. No i weźmy sobie to wyrażenie 20n kwadrat dodać 30n dodać 7. No jeżeli mamy daną liczbę zapisać jako 5 razy jakieś wyrażenie, no to musielibyśmy piątkę wyciągnąć przed nawias. No to w nawiasie zostaje nam 4n kwadrat dodać 6n, no i mamy siódemkę. Piątka w siódemce mieści się raz. No ale 7 to jest inaczej 5 dodać 2. Wzięliśmy jedną piątkę z tej siódemki i musimy jeszcze dodać 2, no żeby otrzymać równość. I zauważmy, że mamy 5 razy jakieś wyrażenie dodać 2. Ale musimy również zauważyć, że to wyrażenie, czyli 4n kwadrat dodać 6n dodać 1 jest na pewno liczbą naturalną. Wiemy, że n jest liczbą naturalną. No to 4n kwadrat też będzie naturalną. Pomnożymy coś razy 4, podniesiemy do kwadratu, nadal mamy liczbę naturalną.
6n, czyli 6 razy coś naturalnego, również naturalne. 1 jest liczbą naturalną, zatem suma liczb naturalnych jest liczbą naturalną.